Bo ja to taki wstydliwy jestem.
Ej, to jest naprawdę wysoko.
Kolejny dzień przygód, prawda? Jesteśmy na Dubai Marina.
Marynata.
Marynata. Generalnie tutaj wszędzie dookoła są wieżowce, także mamy gdzie wchodzić.
Dubaj Marynata.
Jest piątek, w piątek nic tu się w zasadzie nie dzieje.
Kolejnego dnia wstaliśmy o 5 rano po 4 godzinach snu. Jest fajnie.
Gryź marchewkę.
No i co?
To idziemy na misję.
Jemy sobie marchewki i zbieramy się.
Na zdrowie.
Zbieramy się, żeby zrobić, co mamy zrobić.
No więc stoimy, szukamy wejścia i jest zbyt łatwo, zbyt prosto, żeby to było prawdziwe.
Wejście chyba znalazłem.
Ile to ma na oko? 50?
No, coś w wysokości Sky Towera.
A do tego jeszcze u góry jest dźwig, także no, idziemy do góry. I proszę bardzo, równa warstwa. Wtedy będzie cieplej w nocy.
Słuchajcie, bo ważne jest to, żeby było ciepło, bo w Dubaju są dość spore mrozy, jest luty, nie? I no jest ciężko pewnie. Prawda.
Aż włos się jeży, nie?
Aż włos się jeży.
Co ty od Janie Pawlasz?
Przygotowuję się do wejścia na dźwig.
Zmieniam zawód.
A ta drabina jest nieciekawa. Bardzo bym chciał nie zrzucić tego aparatu na dół. Bardzo bym wdzięczny Buddzie, Allahowi, Jahwe, tutaj Allah.
Tutaj Allah.
Przeżyjmy to.
Gdyby moja matka, to w sumie ona to zobaczy.
Uważaj, bo tam są, często Kingston mówi o tym, że tam są takie elementy ruchome, wiesz? Na to trzeba uważać. W sensie takie, że się kręcą, nie? No ja na tym nie staję generalnie. Ale co, idziemy do końca, czy wracamy? Strasznie się ten dźwig ruszył. Nie rób tego.
Zrobiliśmy coś niemądrego. Weszliśmy na sam koniec dźwigu. Znaczy jak spadniemy, to przeżyjemy, nie? Mamy wodę jakieś 200 metrów niżej. No, niech będzie, 180. Także szanse są jakieś powiedzmy 0,1, 0,2%. Ale lepsze to niż 0.
Cześć, trwa eksploracja tego dźwigu, prawda? Byłem tam na górze, sprawdziłem, jak to wygląda. Teraz generalnie chłopaki siedzą tam na górze. O tutaj. I robią zdjęcia. Ale przypał, tam jest tak wysoko.
W sumie w zasadzie nie było jakiegoś większego stresu, szczególnie jak już tam sobie posiedzieliśmy chwilę i nabraliśmy pewności. Także, znaczy nie polecam tego każdemu, ale jeśli jest się odpowiednio przygotowanym i wie, co robi, no to to jest to bardzo ciekawe przeżycie. <laughs>